Ja już słyszałem wszystko, stary. Ja jestem wyrocznią tej, tej kurwa polskiej sceny. <laughs> Dobra, Mata trzysta trzydzieści trzy kilometry. Ten mixtape to taki żarcik na pierwszego kwietnia? Aha, to nieźle. Mata to Nexe? Ej, bez kitu, kurwa. Dobra, let's go. Powiem tak, od razu powiem moją opinię, jebać Matę, to wiadomo, nie, hashtag... <laughs> Nie no, yy, to widzowie, o, o, od razu powiem moją opinię o tym, bo ja słuchałem tą płytę, już mówiłem wcześniej na początku na streamie, ale może teraz tam jeszcze parę osób doszło. Słuchałem tą płytę dwa razy. Yy, na razie nie, na razie mi tak średnio siada, bo jest, jest, ma, mam wrażenie, że są fajne przebłyski, ale później jest na przykład cztery jakieś w ogóle nie wiadomo co za numery, totalnie których mi nie podchodzą i dlatego nie jestem w stanie mi się spodobać w całości ta płyta. Natomiast, czy, natomiast bity oczywiście bardzo świeże, natomiast mam cały czas wrażenie, że niektórzy artyści, już nie mówię o Macie, mam wrażenie, że niektórzy artyści na tych bitach strasznie tryhardują i przez to wychodzi nienaturalnie i mega kurwa sztucznie, jakby chcą brzmieć jak Yeat, ale słychać, że to jest ten sznyt takiego Yeata kurwa, takiego mega stryhardowanego, że nie ma takiego luzu, takie przekombinowane to jest, mam wrażenie. I dlatego też mi się to tak trochę kurwa nie podoba, ale dobra, zobaczmy. Fajna animacja. No beat jest fajny, beat jest... Dobra, chyba wiem co to jest, chyba to słyszałem, no, no znaczy, kurwa, na pewno słyszałem, tylko że chyba mi się to właśnie podobało.
Zajrzyj do... Zajrzyj do środka, na zewnątrz Europa. Popatrz na Polaka, Polaka, hmm, ale słoneczny listopad. <laughs> Bez dachu koka. trzysta trzydzieści trzy jadę na bomba. trzysta trzydzieści trzy jadę na bomba. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Hey, yo, Flory, turn me up.
Ta animacja wygląda, jakby była w Garry's Modzie robiona. <laughs>
W prawej ręce bomba i na lewej korona. Po lewej eskortka, po prawej królowa. Za nami królewska eskorta. Kiedyś mi mówili, że nie potrafię się zachować. Nie potrafię zachorować, od kiedy mnie świat zahartował. Patrzyłem na wojnę za krat, jakiś crackhead tam nie wytatuował. Dolary z trapu, a nigdy nie byłem Escobar. Charyzma podobna, no ale nie morda. Miałem ją w pryszczach i wągrach, a i tak zostałem redaktorem naczelnym Vogue'a. Kamizeta wetem, kulę odporna. Chowam w niej browar, bo nie piłem nic od tygodnia. Strzela we mnie krowa, no bo nagle stała się mądra. Zmienili ją w neurocyborga. W końcu wróciła mi karma za tape i McDonald's. Nie żyje X, nie żyje Tate, nie żyje West, a Michał się kurwa zachował. Widzieli we mnie magika niestety, musiałem ich rozczarować. Widziały bestię, potem mizogina, już nimi nie jestem, więc chodźmy się kurwa całować. Big boy, cold boy, skinny ass motherfucker, wszystko mam.
Yy, spoko, kurwa, yy, spoko jest ten numer, to chyba najlepszy z płyty moim zdaniem, bo reszta mi tak nie siada. Ten jest, ten jest taki fajny, mm, fajny kurwa, yy, w miarę spójny i też spoko jest ten numer, tak szczerze. Teledysk w Crap Game'ie? <laughs> Teledysk w V R czacie, widzowie, to jest zrobione.
Bardzo futurystyczne i jest futurystyczne, no to prawda.
O to mi chodziło, chodziło. Big boy, cold boy, skinny ass motherfucker. Wszystko mam. O to mi chodziło, chodziło.
Eee, fajne, w sensie spoko, ten numer jest... Yy, yy, ten numer jest spoko moim zdaniem, jest naprawdę spoko. Podoba mi się, yy, chyba najlepszy z tej płyty. Yy, widziałem, że ludzie tu pisali, że trzy na dziesięć, no macie prawo mieć swoją opinię oczywiście jak najbardziej, to ja też zachęcam. Yy, no mi się podoba, powiem szczerze. Fajny jest ten numer. Jest taki kurwa, może nie jest jakiś taki mega kurwa catchy, bo jest też najebane tam kurwa tych efektów i tak dalej, ale z drugiej strony, ale z drugiej strony jak se tak kurwa puściłbym to w aucie, jak se to puściłem w aucie w sumie już, to spoko, spoko, yy, siada nawet kurwa, fajne.
Kocham C I E O L I V C I A.
Fajne, fajne. Yy, ale
Nuta Waimy z tej płyty jest zajebista.
z, z drugiej strony trochę współczuję kurwa Macie, nie? Bo kurwa sobie wy, trochę wychował te kurwa fanki, co nie kumają tego totalnie, nie? I minusują kurwa wszystko, co nie brzmi jak kurwa sto, sto dni do matury, nie? Współczuję mu w chuj, bo ja widzę, że ja widzę, że on chce iść w tą stronę właśnie tą taką kurwa bardziej wiesz, bardziej opium, te sprawy, tutaj tego, coś tego, a one kurwa człowieku pierdolca dostają, nie? Jak słyszą coś innego niż jakiś kurwa e, sto dni do matury, nie? I nawijanie o, o kurwa szkole i o siedzeniu na schodkach i piciu browca, kurwa, nie? Trochę mu współczuję tego, nie? <laughs> Jak nie słyszą gitarki, to one tak. Bardzo zdenerwowany.
Nie tańczyli na blacie, pełna kulturka, wyłącznie pytali koleżanki, co ma niebieskie dredy,
<laughs>
Kurwa zmienna stary mikro
gdzie można takie zrobić
O.
please X D.
Warszawa.